Satfilm. Internet światłowodowy, mobilny, radiowy. Satfilm. Telefonia komórkowa, stacjonarna. Telewizja cyfrowa H D. Dostępna także po I P. Satfilm. Hutnicza dwadzieścia, Włocławek. w w w kropka satfilm kropka p l.
Uczniowie z Baruchowa zostaną objęci opieką stomatologiczną. W jednym z pomieszczeń na terenie miejscowego zespołu szkół trwają prace adaptacyjne.
Właśnie w pomieszczeniu za mną trwają prace przygotowawcze związane z wyposażeniem i wyremontowaniem tego pomieszczenia. Planujemy, aby, go, aby gabinet rozpoczął swoją pracę jak najwcześniej. Być może będzie to już w miesiącu listopadzie, a może nawet w miesiącu październiku.
O zęby młodych pacjentów zadba doktor Monika Kapuścińska-Podlewska, pochodząca z tej gminy.
Do tej pory y, dzieci były objęte opieką stomatologiczną przez Niepubliczny Zakład Opieki Zdrowotnej, który znajduje się w miejscowości Kutno. Właśnie chociażby pod tym kątem, że ci dzieci musiały tam dojeżdżać, y, były też problemy z zapisami ze względu na to, że również mieszkańcy korzystali z tych usług. Zapadła taka decyzja, aby tworzyć właśnie gabinet stomatologiczny w zespole szkół tylko i wyłącznie dla dzieci uczęszczających do szkoły.
Sprawa jest niezwykle ważna. Jak wynika z najnowszych danych, osiemdziesiąt procent polskich uczniów w wieku sześć dwanaście lat ma próchnicę zębów. W grupie dzieci między piątym a dziewiątym rokiem życia odsetek ten jest jeszcze wyższy i wynosi osiemdziesiąt cztery procent. Statystyczny polski dwunastolatek ma średnio trzy zęby z próchnicą, alarmują dentyści. Po raz kolejny Choceń był gospodarzem zimowej wystawy psów rasowych, zorganizowanej przez Związek Kynologiczny w Polsce, oddział we Włocławku. Wydarzenie objął honorowym patronatem Roman Nowakowski, wójt gminy Choceń. Wystawcy nie zawiedli, podczas wystawy można było podziwiać psy rozmaitych ras. Przedstawiciele władz samorządowych czuwali nad przebiegiem przedsięwzięcia.
My jesteśmy otwarci, żeby ze wszystkimi współpracować. Czy to w terenie, czy to, ja powiem, w kraju. Nasza gmina jest otwarta na każdy temat. I zawsze będziemy organizować takie czy inne wystawy, bo mamy do tego, ja powiem, jeszcze i predyspozycje, i, i mamy jeszcze, no w tej chwili mamy bazę taką, że jak tutaj, jak hala sportowa jest, to jest bardzo duża baza, gdzie można takie rzeczy organizować.
Szeroka relacja z tej imprezy na stronie w w w kropka kujawy kropka info.
Zabytkowa synagoga, w której mieści się Lubranieckie Centrum Dziedzictwa Kulturowego, jakiś czas temu zyskała nową elewację. Teraz przyszedł czas na odnowienie wnętrza placówki, w której co roku odbywają się liczne imprezy i oficjalne uroczystości.
Jesteśmy przed remontem sali widowiskowej Lubrańskiego Centrum Dziedzictwa Kulturowego. Przed paroma minutami właśnie podpisałam umowę z wykonawcą. Za dwa, trzy dni wchodzi ekipa, która nam pięknie odnowi salę, która jest jedną z piękniejszych na terenie województwa kujawsko-pomorskiego. Mieści się w zabytkowym budynku, w zabytkowej synagodze. No i cieszymy się, że wreszcie po wymianie dachu doczekamy się malowania.
Koszt remontu został skalkulowany na pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych. Radni nie mieli wątpliwości, że warto zabezpieczyć pieniądze na tak ważny cel.
To jest pierwszy etap. Drugim etapem prawdopodobnie w przyszłym roku to będzie zrobienie łazienek oraz holu i wejścia.
Zakończenie pierwszego etapu remontu planowane jest na koniec listopada.
Specjalnością samorządu miasta Kowal od wielu lat jest budowa elementów infrastruktury tak zwaną metodą gospodarczą z udziałem pracowników zatrudnionych w ramach robót publicznych.
Ta droga jest budowana od podstaw właśnie w taki sposób, że budujemy sami podbudowę betonową, następnie kupujemy prefabrykaty betonowe, czyli inaczej mówiąc kostkę, a następnie moi pracownicy komunalni, którzy nadzorują wykonanie tych prac, oraz pracownicy zatrudnieni w ramach robót publicznych układają nawierzchnię. Jest to sposób, że tak powiem, sprawdzony, dzięki któremu mogę powiedzieć, że dzisiaj dziewięćdziesiąt dziewięć procent mieszkańców Kowala ma przy swoim domu twardą drogę, asfaltową bądź betonową. Od kilku lat budujemy praktycznie drogi przede wszystkim z kostki brukowej.
Tylko w tym roku w Kowalu powstanie pięć dróg osiedlowych, oczywiście uzbrojonych w wodociągi, energię elektryczną i kanalizację sanitarną. Z tak prowadzonej inwestycji wynikają konkretne korzyści.
To są oszczędności co najmniej pięćdziesiąt procent wartości kosztorysowej. Oczywiście dużym plusem jest również i to, że w ten sposób aktywizujemy naszych mieszkańców, którzy nie posiadają pracy, którzy uczą się nowych umiejętności, niektórzy potem zakładają swoje firmy, bo też takie przypadki tutaj również mamy.
W ostatnim czasie w ten sposób przebudowane zostały między innymi ulica Miła i Brzozowa na osiedlu Marii Konopnickiej. Jak zapewnia burmistrz Kowala Eugeniusz Gołębiewski, do końca tej kadencji samorządu wszyscy kowalanie będą mogli korzystać z utwardzonych dróg w mieście.
Satfilm. Internet światłowodowy, mobilny, radiowy. Satfilm. Telefonia komórkowa, stacjonarna. Telewizja cyfrowa H D. Dostępna także po I P. Satfilm. Hutnicza dwadzieścia, Włocławek. w w w kropka satfilm kropka p l.
Katolicka Szkoła Podstawowa z gimnazjum i oddziałem przedszkolnym w Warząchewce Polskiej działa od dziewięciu lat, prowadzona przez Stowarzyszenie Przyjaciół Szkół Katolickich. Dobrze wyposażona baza dydaktyczna i umiejętności zatrudnionych pedagogów były i są gwarancją osiągania sukcesów przez absolwentów placówki. Bolączką od wielu lat był brak miejsca, gdzie dzieci i młodzież mogły ćwiczyć i rozwijać swoją sprawność fizyczną.
Inwestycja jest bardzo nam potrzebna z uwagi na to, że nie mając boiska i nie mając sali gimnastycznej, bardzo trudno prowadzić było nam zajęcia wychowania fizycznego i dbać o rozwój kultury fizycznej dzieci mieszkających w okolicy. Do tej pory mogliśmy tylko wykorzystywać hol szkolny i korzystać z uprzejmości miejskich szkół, które przyjmowały nas na zajęcia wychowania fizycznego.
Nowe wielofunkcyjne boisko właśnie powstaje. Koszty inwestycji to mniej więcej sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. W tym roku prace się nie zakończą, bo nowy obiekt ma służyć nie tylko dla uczniów.
Boisko służyło nie tylko zespołowi szkół tutaj rodzin katolickich, ale również będzie to obiekt ogólnodostępny.
O kolejnej inwestycji samorządu gminy Włocławek w obszarze oświaty w kolejnym wydaniu Tygodnia w powiecie.
Jak już informowaliśmy w poprzednich wydaniach naszego magazynu, w tym roku priorytetami inwestycyjnymi w gminie Izbica Kujawska były remonty i budowy dróg. I choć potrzeb w tym zakresie jest znacznie więcej niż możliwości budżetowych, udało się pokryć asfaltem kolejne odcinki, między innymi w miejscowości Zalesie.
Jest to co prawda niewielki odcinek, bo niespełna trzystumetrowy. Oddaliśmy też do użytku i ten odcinek uzyskał oczywiście nawierzchnię asfaltową. Nawierzchnię asfaltową też uzyskał odcinek drogi w miejscowości Wystrzelice, było to około kilometra osiemset metrów i odcinek zupełnie nowo wybudowanej drogi relacji Błędna-Gąsiorowo, odcinek blisko dwukilometrowy i tutaj pozyskaliśmy też dofinansowanie z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych.
Kolejne drogi gruntowe wciąż czekają na utwardzenie. Władze gminy zapewniają, że również w przyszłym roku będą się koncentrować na inwestycjach ułatwiających życie kierowcom.
Dzień Edukacji Narodowej można obchodzić na specjalnych akademiach w szkołach, ale można też na sportowo. Tak właśnie postanowili nauczyciele z Zespołu Placówek Oświatowych i Centrum Kultury w Lubieniu Kujawskim, którzy zorganizowali pierwszą edycję biegu leśnego imienia Urszuli Pietrzak, zasłużonej nauczycielki. Pomimo chłodu na starcie stanęło kilkudziesięciu uczniów w różnych kategoriach wiekowych.
Przede wszystkim piękny krajobraz, wiata, która jest przystosowana do przyjęcia takiej grupy młodzieży. Także generalnie miejsce, które było wybrane, dotyczy, miało dotyczyć też biegów przełajowych, bo propagatorką takich biegów właśnie była kiedyś nauczycielka, wtedy jeszcze szkoły podstawowej w Lubieniu Kujawskim, która niestety przedwcześnie zmarła.
Oprócz najmłodszych do udziału w zawodach zostali też zaproszeni nauczyciele i pracownicy jednostek samorządowych, między innymi z Domu Dziecka w Lubieniu Kujawskim.
Znaczy powiem tak, generalnie to chciałem podziękować za to, że zostałem zaproszony do, do udziału w tym biegu, ale zanim powiem, jak się czuję, ja czuję się w miarę dobrze. Myślę, że ten kilometr przebiegniemy spokojnie. Bardzo cieszy mnie to, że w tym roku e, zupełnie inaczej obchodzimy Dzień Edukacji Narodowej, tak? I że właśnie jest to taka impreza plenerowa ze sportem. Cieszy mnie też to, że nasi wychowankowie, dzieciaki z naszego domu biorą udział w tym biegu. I to jest bardzo fajna rzecz i uważam, że, że warto robić tego typu przedsięwzięcia częściej.
Dzisiaj pierwszy bieg imienia Urszuli Pietrzak, bieg leśny, dystans kilometr. To jest trudny dystans, jak sądzisz?
Nie wiem, nie patrzyłem jeszcze na teren, ale myślę, że damy radę.
Pogoda, nie za zimno?
Nie, idealna wręcz.
Przygotowywałeś się do tego biegu może?
Trochę, trochę biegałem przed tym.
Ogólnie bieganie swoją pasją?
Trochę. Lubię biegać. Lubię odnosić zwycięstwa, zwłaszcza pierwsze miejsce.
Inicjatywę chwalił też przewodniczący Rady Powiatu Marek Jaskulski.
Wspaniała inicjatywa. Dobrze, że pierwszy, najtrudniejsze są początki. Piękne miejsce, gmina Chodecz, zwarty kompleks leśny, miejsce, gdzie spotykają się myśliwi, można powiedzieć, praktycznie jakiś taki ich, ich ośrodek. Jest to bieg imienia pani świętej pamięci Urszuli Pietrzak, która była nauczycielem wychowania fizycznego, która, której można powiedzieć dokonania utkwiły się w pamięci ludzi już może nieco starszych, ale można powiedzieć, ona była takim prekursorem sportu poprzez serce, w które wkładała na zajęciach wychowania fizycznego.
Po zakończeniu biegu na wszystkich uczestników czekał ciepły poczęstunek, a organizatorzy już planują zorganizowanie kolejnej edycji biegu imienia Urszuli Pietrzak.
To był wielki dzień dla druhów O S P w Bierzynie, gmina Boniewo. W minioną sobotę świętowali pięćdziesięciolecie swojej jednostki. Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą w kościele w Lubominie, po której jubilaci oraz liczni goście udali się przed remizę w Bierzynie.
Jest to jedna z najmłodszych naszych straży. W sumie w gminie mamy trzy jednostki, a, a ta w Bierzynie kończy dzisiaj właśnie pięćdziesiąt lat. Bardzo się cieszymy, dlatego że rzeczywiście przez pięćdziesiąt lat Służy tutaj społeczeństwu, ale także pomaga w całej gminie. Jest taką jednostką wyspecjalizowaną w ratownictwie wodnym.
Mimo przejmującego chłodu uroczystość miała podniosły charakter. Szczególnie ważną chwilą było odznaczenie zasłużonych ochotników medalami za długoletnią i owocną służbę. Życzenia przekazywali strażakom przedstawiciele władz samorządowych, Powiatowego Związku O S P, Zawodowej Straży Pożarnej i zaprzyjaźnionych z druhami instytucji. Wśród gości był Stanisław Budzyński, wicestarosta włocławski.
Na ręce zarządu dla wszystkich druhów strażaków skupionych pod sztandarem dostojnego jubilata składamy życzenia wszelkiej pomyślności i satysfakcji w społecznej służbie w imię hasła Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Proszę także przyjąć wyrazy wdzięczności za dotychczasową działalność, która, którą przy, która przyczynia się do integrowania społeczności powiatu włocławskiego i jego promocję.
Satfilm. Internet światłowodowy, mobilny, radiowy. Satfilm. Telefonia komórkowa, stacjonarna. Telewizja cyfrowa H D. Dostępna także po I P. Satfilm. Hutnicza dwadzieścia, Włocławek. w w w kropka satfilm kropka p l.